O, to jest.
Łatwo nie będzie, bo tu był przejazd. Teraz nie ma przejazdu. Nasypali piachu jakiegoś. No. Idzie pan zwiadowca. Minę ma nie bardzo.
Przekichane, kurwa. Ja nie wiem, jak ja tu zawrócę. Tu nie ma po co, nie mam czego szukać. Siemanko. <laughs> Witamy was o naszym poranku, a waszym chyba po południu albo podwieczorku. Gdzie ta szefowa? Jesteś tam.
Co?
Witamy was z takiej miejscówki. Już jedna noc za nami. Wczoraj w końcu udało się zajechać. Po wielu perypetiach. Może niewielu, ale kurde, kilometrów narobiliśmy <laughs> jak głupi, bo pojechaliśmy najpierw na jedną miejscówkę. Okazało się, że tam no nie jest niemożliwe to, co chcemy robić. A już nie wspomnę o tym, żeby biwakować, żeby rozbić namiot i tak dalej.
Możesz pokazać
No i szybka zmiana planów. No i musieliśmy
zrobić transformację.
2,5 godziny jazdy dodatkowo na inną miejscówkę. No i wylądowaliśmy tutaj, w takich oto krzakach.
Lesie.
<laughs> Przy lesie, o, woda się gotuje, zaraz będziemy zalewać kawkę. Szefowa, zalewaj.
Już, kierowniku.
No a mianowicie przyjechaliśmy tutaj, żeby płukać złoto. No i co, wczoraj wystartowaliśmy o 10 około, a zajechaliśmy w końcu o 16 tutaj na tą miejscówkę i trochę popłukaliśmy.
Z domu? Później było.
Coś tam powychodziło, także było fajnie, obiecująco. A dzisiaj o, kawka, śniadanko i idziemy do wody. Także trzymajcie kciuki, żeby w końcu wyszedł taki samorodek, żeby Piotrunia nie mógł go unieść.
O Boże. Marzenie.
To by nie wiem, jak ja bym go z wody wyrwał.
No ale pamiętaj, że ty mi obiecałeś za to złoto, że mnie zabierzesz do złotej restauracji.
<laughs>
<laughs>
No, także to musisz dobrze, dobrze kłopać, dobrze płukać, <laughs> żeby było za co.
O, zobacz. Wczoraj obiecałeś. Wczoraj obiecałeś.
No, dobra, miłego seansu. My się ogarniamy i później idziemy do wody.
Sprzęt rozstawiony. Ja się biorę zaraz do pobierania urobku. Wczoraj tu trochę już pokopaliśmy, poszukaliśmy. Zaraz wam pokażę gdzie, co i jak. Coś tam wychodziło, nawet fajnie. Dzisiaj kontynuuję to, co wczoraj zacząłem. Mianowicie zaczęliśmy wczoraj tutaj dosłownie przy samej płuczni z tej dziury i początkowo fajnie wychodziło, później się zaczęło trochę zmniejszać te ilość złocin. O, nie wiem, czy będzie widać. Jak tam małe rybki sobie pływają. I co? Poszedłem dalej szukać jakiejś miejscówki. No i generalnie początkowo poszedłem tam za ten kamień, ale była słabizna. Tu gdzieś w tej okolicy, tak, tutaj chyba pobierałem. To było no taki bardzo miałki, miałki urobek i pierwsza miska kontrolna była fajna. Nawet jedna większa złocina wpadła, a później generalnie nic więcej, sama, sama drobnica. No i tutaj tak widać, że tu ktoś kiedyś pobierał, jest dziura. Tu tak samo już ją troszeczkę tu przysypałem.
A tu pomiędzy było takie właśnie taki nasyp, coś mniej więcej jak tutaj. No i tu zacząłem i fajnie wychodziło, także ja biorę się do pogłębiania tej dziury, będziemy tutaj tą dziurę sprawdzać. Jak się skończy, biorę się tu za ten następny nasyp. Normalnie to jest zawsze robota szefowej. <laughs> Ale że jej nie ma chwilowo, to ja się tym zajmuję. Podział ról musi być. Ja wybieram urobek z dziury, a szefowa przepłukuje. No i co? Już jakieś tam złocinki gdzieś tam widać, pojedyncze. Pierwsze nie są za duże, ale tu na gumie inspekcyjnej już coś tam widać, coś nie coś. Tu jest jedna, tu jest druga. Zobaczę, może wam nagram zbliżenie telefonem. No, to chyba trzecia, albo to przeskoczyła. Pierwsze wiaderko przepuszczone przez płucznię. No i już coś się pokazało na tak zwanej gumie inspekcyjnej. Zaraz wam pokażę. No i co? Wygląda na to, że będzie fajnie. Będzie fajnie. Dalej z tej dziury coś tam sypie. Także ja wam pokażę, jak to wygląda na gumie. A A dalej przepłuczę drugie wiadro. No jeszcze zrobię dwa wiaderka z tej samej dziury, a później przepłuczemy sobie całą gumę. Mam nadzieję, że coś tam będzie widać. Tu na środku, tu pełno złocinek jest. No kurczę, przypadkiem wyłączyłem nagrywanie. No mam nadzieję, że to widzicie. Te żółte kropeczki to wszystko są, no i może nie wszystko, ale tutaj o, to wszystkie tutaj żółte kropeczki to są drobinki złota. Jest ich tu naprawdę dużo. Na pewno tego tak dobrze nie widać na kamerce. Spróbuję jeszcze zajrzeć tu z tej strony od tyłu, może jak cień zrobię. O, teraz chyba lepiej. Chociaż i tak ta woda tak daje takie refleksy, że ciężko to dojrzeć. Ale jest ich tu sporo. O, choćby tam, widzicie? Jest ich sporo. A na pewno jeszcze tutaj na reszcie gumy się zatrzymały inne. Dobra, biorę się dalej do pracy. Tak się prezentuje rzeka, bardzo fajnie. I w drugą stronę, o, ktoś tutaj, rozmawiałem z Adamem, ktoś tutaj zostawił bluzę, już tu wisi kilka dni. Nic, może sobie o niej przypomni. <laughs> Szefowa wróciła ze sklepu i od razu wzięła się do roboty. <laughs> Przepłukała już 3 wiadra, kończy czwarte.
Cztery wiadra. Cztery. No, to
No. Tutaj musi być dokładność, nie ma ten zaokrąglenia. 3 i kończy czwarte.
A później będzie cztery, znaczy licząc, bo piąte wiadro, więc
<laughs> A później będzie złoto. Widać tu coś? No coraz mniej poszły dalej widocznie.
no, na Leo, tu masz
Ale coś tam widać. No tak, tak. To już tam pokazywałem wcześniej. No. I co? Zaraz przepłuczemy sobie tą płucznię, gumę z płuczni. A my tu pogłębiliśmy tą dziurę. Cały czas ryjemy w tej jednej dziurze. W stronę brzegu, bo ja tutaj sobie jak Ania płuczę wiadra, to ja sobie biorę miski w stronę brzegu słabiej. Tu w stronę, druga miska pobrałem w stronę środka, jest dużo małych złocin. Także polecimy następną płucznię bardziej w środek, zobaczymy, co tam się dzieje. Trzeba wyciągnąć.
Płótni. Zjemy taką rolkę tutaj we wiaderku. I znowu jest luźno. Stawiam pionowo, to wszystko z niej spadnie do wiaderka. Trzeba płótno ładnie obmyć. Tu z tej gumy ładnie wypłukać, bo tam pełno. Tutaj tą pokaż, tu ładnie widać to. To chyba będzie fant dzisiejszego dnia. To będzie chyba największa. Chyba że gdzieś tam jakaś większa czmychnęła dalej. Jeszcze gumę trzeba tak ładnie płukać. Tak. I razem w drugą stronę. Wszystko z tej gumy wypadnie do wiaderka. A dalej z wiaderka na miskę. Już się pojawiają. Widać dobrze?
Mhm.
Jest drobinek, ta tutaj największa. Szału nie ma, jeśli chodzi o wielkość, ale fajnie, bo jest już.
Ale coś jest.
Jeszcze drugi raz albo i dwa razy jeszcze przepłuczę to, bo tam na pewno poszło trochę w piach. Podciągamy.
Jest, mój Piotrunia wykopał. <laughs>
Kolejne wiadra. Tym razem idziemy w stronę środka rzeki. Ale pokażę wam coś ciekawego. Szefowa też tego nie widziała jeszcze. Tutaj wyciągnęliśmy dwie cegły. I jedna taka, kurde, ciekawsza. Zobaczcie. Jaki <laughs> artysta, kurde, ceglarz. <laughs>
No tak.
Coś tam w cegle wyrzeźbił.
No, nie widziałam tego.
No bo to ja wcześniej to wyciągnąłem, wiesz. Dobry, jakiś ludzik. <laughs> Popłukane na dzisiaj. <laughs> Szefowa szykuje jedzonko, a ja noszę drzewo.
Na ognisko.
Jeszcze trochę tam zostało. Zaraz będziemy ognisko palić. Ziemniaczki, sałateczka, a kiełbasa gdzieś tam W lodówce.
W lodówce.
Chwilowo nie miałem czasu, żeby wypłukać cały urobek z butelki na miskę i wam pokazać, ale nie martwcie się, <laughs> co się odwlecze, to nie uciecze. Na pewno zobaczycie, wyszło całkiem fajnie. Także ja jestem zadowolony, szefowa też jest zadowolona, że kręgosłup napiernicza. <laughs> Mamy pomocnika. Miał nosić drzewo, a nie nosi.
I uciekł.
I uciekł. <laughs> No. Dobra, i lecę dalej z tym drzewem. Widzimy się przy ognisku.
Za te nasze złoto.
No, będziesz piekł tą kiełbasę czy nie? O, tak wjechałeś, że chyba kiełbasa ci się należy, co?
O, tak wjechałeś, że kiełbasa ci się należy.
Tak wjechałeś, że chyba ci się kiełbasa należy, co?
Już jadłem.
Jedź. O, to nie jesz kiełby.
No to telefonu nie zapomnij tam.
Przegapiłeś. No to nasza dzisiejsza kolacyjka. Ja lubię bardziej przypaloną. Szefowa taką mniej. Obydwie smaczne.
Tak.
Patrzcie, jakie niebo. Normalnie w centki.
Tu ta druga strona nie, ale tu jest centkowane. Chyba że to nasz dym się tak wysoko uniósł i pocentkował.
Ale że niebo?
Nie, no żartuję. Ale zobaczcie, jakie śmieszne niebo. Szefowa połamana. <laughs> Po 3 dniach, kurde, płukania. No jak? Środa, czwartek, no i dzisiaj piątek, no trzeci dzień.
No środa, czwartek. A no. Wczoraj do cały.
Trzeci dzień płukania. Patrzcie, jak tu ładnie żółto. Dzisiaj chyba nam to najlepiej idzie. Ale dziurę taką wywaliłem, że o, jeszcze trochę i przekop mierzei będzie, kurde, mniejszy. <laughs> Kolega przyjechał w odwiedziny, a my przepłuczemy to i nie wiem, może jeszcze jedna płucznia i będziemy kończyć na dzisiaj. Dobra, przepłukuję gumę i patrzcie, co tu się dzieje. Nie wiem, pewnie to nie widać za dobrze. O, może teraz lepiej, ale jak się ładnie żółci, dlatego tam pod spodem, pod tym czarnym piaskiem jest jeszcze dużo więcej. Wypad na złoto dobiega końca. Szefowa myje gary. My się powoli ogarniamy. Tutaj suszą się wszystkie rzeczy. No a ja wam wiszę podsumowanie, co tam powychodziło. To jest ze środy i z poprzedniego wypadu. No szał, nie? <laughs> Ale tak to wygląda, to kurde. Wydaje się, że jest dużo na misce, a tak naprawdę to jest tyci tyci, ale i tak cieszy oko. A to w tej buteleczce dzisiaj rano i wczorajszy cały dzień. Najpierw sobie to wylejemy. No i trochę tam jeszcze piachu jest, ale
No przytrzymam cię. Ty, ale jest.
zaraz. No jest, jest, kurde. Jest szał, można powiedzieć, że jest szał. <laughs> I patrzcie, tak to się prezentuje. To tutaj, to jest z tej buteleczki, co już miałem wcześniej odzyskane, to był środowy wypad plus wtedy byliśmy na samych miskach, a to jest dzisiaj i wczoraj. No kurde, powiem wam, to, a to razem wstydu nie ma. Co powiesz, szefowa?
Tak.
Jest wstyd czy nie ma? Kurde, to jest chyba nasz najlepszy wypad.
Zadowolony.
No, <laughs> ja pierniczę, jeszcze tyle złota to nigdy nie widziałem na oczy.
No to.
<laughs> Nie no, widziałem, ale w mojej misce?
Petarda. Kurde, powiem wam, <laughs> nawet nie spodziewałem się, że będzie tego aż tyle. Znaczy, no myślałem, wychodziło całkiem fajnie. Myślałem, że będzie spoko, ale jak zobaczyłem to w misce, to kurde, Micha się cieszy, jak to się mówi. <laughs> Szefowa się też cieszy, bo już się zbiera. <laughs> Już nie może, nie musi siedzieć dłużej w tej rzece.
Gdyby nie dzisiaj już wyjazd, że wyjeżdżamy w sobotę albo w niedzielę, to byś tu jeszcze siedział do wieczora długo.
Trudno, tak. Jeszcze byś, o, jeszcze bym do niedzieli siedział albo dłużej.
No, dlatego mówię. Gdyby nie wyjazd już po urlopie, urlop się kończy.
No niestety, musimy wracać, wakacje nam się kończą, musimy wracać do domu, do pracy. Takie życie.
Ale nie na długo. Dobra, do jakiej ty pracy?
Będzie następny wypad za rok, a może szybciej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się podobało. Nam się podobało. Do następnego.
Nie mogę dać kciuka, no bo widzicie, co robię.
Pa.